Siemanko, z tej strony TheBiblijny. Witam w kolejnym odcinku Minecraftowej dżungli. Na początku, na wstępie zobaczycie małego, krótkiego timelapsika, w którym zbuduję farmę melonów. A więc zapraszam do oglądania i później się zobaczymy. No i tak wygląda już skończona farma melonów. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mm, teraz może przejdźmy do innych zmian, jakie zaszły. Tu chyba nic nie zaszło. Mm, czekajcie, czekajcie. Czemu ja wygląda taki bałagan? Czekajcie. Ja tylko uporządkuję to, jak lubię. Okej. A, tak, jak już widzicie, e, mam tutaj przygotowany obsydian. Dzisiaj wybierzemy się do netheru właśnie, ponieważ chcę zdobyć trochę materiału e, do budowy domku, bo ten mi się, wiecie, jak już wam ostatnio mówiłem, nie podoba mi się strasznie. I postanowiłem właśnie, że sobie zbuduję taki nowiutki, jakiś, nie wiem, z cegiełek może.
Netherowych. W sumie czemu nie? No i jedna właśnie zmiana zaszła tutaj. Ym, może to nie taka zmiana, po prostu przedłużyłem ten troszkę ten tunel, trochę kopałem, no jak sami zresztą widzicie. Co ja tam jeszcze zrobiłem ciekawego poza odcinkami? I chyba to by było wszystko. <clears throat> Tak z grubsza. A nie, nie, jeszcze byłem, czekajcie, na zimowym biomie, żeby odbudować tą wczorajszą stratę przez creepera. No to właśnie byłem sobie, odbudowałem, no i chyba tyle właściwie z takich zmian. Hmm, co ja chciałem zrobić? A tak. Teraz może postawimy ten teleporcik. Tylko gdzie go by tu postawić teraz? Dobra, postawimy go na razie tutaj. Najwyżej później sobie go przestawię. Nie będę oszczędny, a co mi tam? A może będę? Hmm. Dobra, będę oszczędny. Powiedzmy. To chyba tak się budowało go jakoś trzy... No, dwie kratki... Nie, czekajcie. Tak. A, dobra, bo mi się pomyliło, bo ja tak zawsze patrzę. Ile mi zostanie? Czyli dobrze chyba. Czekajcie, tak? Kur... mi się pomieszało. Nie, tak, dobrze chyba jest. No, działa. E, ale brzydko tak wygląda trochę. Dobra, nieważne. Wchodzimy do netheru. Dziś w sumie miałem trochę inne plany, bo chciałem wam pokazać trochę wioskę N P C, ale tam przed chwilą byłem i nie mogłem znaleźć tych N P C, co trzeba, u których można sprzedać sianko i kupić glowstone'a, bo u jednego właśnie kupowałem, nie byłem jeszcze w netherze. Kupiłem glowstone'a właśnie od niego, czekajcie. Niech się tutaj dobrze zgeneruje świat. Poszukamy właśnie twierdzy, tak myślałem. Czekajcie, moby są... Moby nie ma właśnie mobów włączonych. O, już są, elegancko, dobra. Gasta słyszę? Hmm. Dobra, w dupie z gastami. To ja, wiecie co, może teraz zrobię takie małe cięcie. Yy, spotkamy się, jak spotkam jakąś twierdzę, dobra? Dobra, to tniemy. Okej, po dłuższych poszukiwaniach udało mi się wreszcie coś znaleźć. Krążyłem troszkę w kółko, wam powiem, aż sześćset kratek odeszłem w jednym kierunku i znalazłem. Ale powiem wam, że chyba kiedyś dużo łatwiej było znaleźć twierdzę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem. Tak właściwie przyszedłem tu nawet bez zbroi żadnej, wiecie? Zapomniałem sobie zrobić choćby jakąś ironową. <clears throat> Ale to nic. Przyszliśmy tutaj po...
Po co przyszliśmy? No po te grzybki netherowe, nie? E, na pewno po zabijać kilka tych ogników, żeby mieć stół do alchemii i tak dalej. Oczywiście też przyszliśmy dużo materiału zebrać, żebym mógł sobie spokojnie zbudować domek. Lubię wygląd tej cegły, naprawdę, taka fajna. Bordowa. Hmm. O cholera. Chodź tu. Ja dole. O Jezu ty. Ale bledłem. No całkowita porażka, czekajcie. Zaraz tam wrócę. Tylko tutaj sobie zrobię zaraz jakiś, jakąś zbroję czy coś. O Jezu, ale porażkę odniosłem, no nie wierzę. Masakra. Czekajcie, czekajcie, co my... Ten kilof straciliśmy. Trochę netherracka. Kurde, trochę szkoda w sumie. Ale to nic, zaraz tam z powrotem dojdę. Tylko teraz lepiej uzbrojony będę trochę chyba. A o Jezu, i expa straciłem. Najgorsze, kurde. Ech, trudno. Co się będę przejmował? To tylko gra w końcu, nie? Mm, zróbmy sobie jeszcze czapeczkę. Czekajcie, czegoś jeszcze nie wziąłem. Coś do jedzenia. Może to być mięsko w sumie. Patyki jeszcze, zrobię sobie mieczyk. I weźcie co teraz wezmę łuk. I zrobię sobie jeszcze. A wiecie co, co się będę przejmował. Daj, tu mi, tu. Okej. Weźmiemy kilof, kilof, kilof. Ciekawe, czy jakbym tam jeszcze tak szybko jakoś pobiegł, czy bym zdążył uratować te itemki. Nawet w sumie nie wiem teraz, w którym kierunku to się szło. Nie zaznaczyłem twierdzy, ja p***le. Wiecie co, zobaczymy się, jak już tam dojdę. Dobra, to do zobaczenia. Okej, jestem już z powrotem, możemy dalej kontynuować naszą wyprawę. Ciężko było dotrzeć do tej twierdzy, dlatego musiałem wyłączyć moby. Hmm, teraz zrobiłem zbroję, szybko pędźmy, może jeszcze zdobędziemy te nasze itemki. Oby się poszczęściło. Cholera. O, jednak są, patrzcie. Jednak mamy farta dzisiaj. Dobra. Bierzemy te itemki. Czekajcie, może z... zrobimy glowstone'a, żeby mniej miejsca zajmowało.
Okej. Wiecie co, zaraz się spróbuję jeszcze zmierzyć z tymi mopkami. E, bo w sumie chcę zrobić, zrobić te fajne statywy do tych e, fiołek, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie do mikstur, nie? Okej. Poczekajcie, zaznaczę sobie jeszcze tylko tutaj, że tu jest twierdza. No, no, dobra. To idziemy. W sumie nie spodziewałem się, że one będą takie mocne, że aż mnie zabiją, wiecie? Ale dobra, teraz mam nadzieję, że nie popełnię tego samego błędu. O, idzie, idzie. Czekajcie, otwórzmy mu teraz. O, dobra, wyłaź. O, cholera! Pierdziele. Dobra. O, jedną mamy nawet. Laskę. No, no, dobra. Z-, poczekajcie, poczekajcie. Chodźmy po kolejne. Nie przyjdą, trzeba iść tam centralnie bliżej. No, chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, idą, idą, idą. Dobra, czekajcie. O, mam cię. O cholera, dwa. Nie, dednę, kurde. Nie, nie dedaj. Okej, okej. Czekajcie. Zamurujmy to szybko. H P, H P, H P, H P, H P. Szybciutko. Nie, wiecie co, to nie ma sensu. Kiedy indziej to się nimi zajmę. Teraz skupmy się na szukaniu brodawek. Hmm. Może pójdziemy do przodu? Tun, turun, tun, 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 tun. Może lepiej było tam skręcić. A poczekajcie, jeszcze pójdę do kawałek. Zobaczę, czy tam coś jest. A nie, tam jest ślepy zaułek, dobra. Wracamy, wracamy, wracamy. I zaraz pójdziemy tam w bok. Pum, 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 pum. Okej. Tam, nie? Tutaj. Szkoda, że straciłem te nie, niepotrzebnie levele, ale to nic. O, dobra, tu nic nie ma. Lecimy teraz tam. P, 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 p. Ale wiecie co, to w sumie nie ma sensu. A więc teraz zrobię chyba cięcie i zobaczymy się, aż, zobacz-, aż znajdę brodawki. A więc do zobaczenia. Okej, jak widzicie, udało mi się znaleźć brodawki już. E, weźmy sobie je. Czekajcie, czekajcie, miejsce tu zróbmy. Dobra, zbieramy. E, wiecie co? Ja zaraz, y, zbiorę tylko te brodawki i biorę się dalej za zbieranie innych materiałów, ale myślę, że tego wszystkiego wam nie będę pokazywał, bo to nie ma najmniejszego sensu. Muszę pozbierać schodki, wiecie, płotki i tak dalej.
Dobra, wiecie co, za dużo tych materiałów nie nazbierałem, ale to nic, pomiędzy odcinkami bardziej się postaram. Przyjdę tutaj jeszcze trochę pozbieram. O kurw! Ja pierdzielę. Gdzie ja tu się wpakowałem? Sio mi stąd. O Jezu, to się jeszcze na mniejsze dzieli. O, tutaj temki z tego lecą. To jest, co to w ogóle jest? Kula magmy? Bo już, nie wiem, już tyle pozapominałem. Naprawdę. Czekajcie, czekajcie. Ale się przestraszyłem. <laughs> Co ja mówiłem? A tak, yy, w następnym odcinku zajmiemy się już budową domku. Postaram się materiały jeszcze pozbierać między odcinkami, teraz jakoś tak mi się nie chce. Najważniejsze było, żeby się znaleźć tą twierdzę, nie? Teraz już będę wiedział, skąd brać przynajmniej te, inte-, znaczy te materiały i okej. Teraz spróbuję się jakoś wydostać stąd do domku. No i tam, i może przy domku ostatecznie się pożegnamy. Dzisiaj taki odcinek, wiecie, taki przed budową, nie? W następnym odcinku już postaram się znaleźć jakieś fajne miejsce na budowę domku. No i będziemy budować już. Dobra. To zobaczymy się przy moim domku. Okej, jestem już w domu. Mam nadzieję, że wyprawa wam się podobała. Teraz naprawimy oczywiście wczorajszą szkodę creepera. O, okej, chyba jest tak samo jak było. Przynajmniej mi się tak się wydaje. W każdym razie niedługo i tak będziemy, e, zmieniać domek, więc nie ma co się przejmować właściwie tym. Dobra, a jeszcze jedną rzecz tylko chciałem sprawdzić w tym odcinku, bo mnie to strasznie po prostu ciekawi z tymi brodawkami, nie? Bo ja nie wiem, czy właśnie podczas tego update'owania czy się coś nie zmieniło, nie? Posadzę tu jedną brodawkę i zobaczę, właściwie przełomię do następnego odcinka, już będę sp-, już praktycznie to sprawdzę, nie? Nie musicie pisać w komentarzach, właściwie sam się dowiem, tylko jeszcze sprawdzę, czy mączka kostna na to działa. Hmm, czyli jednak nie działa mączka kostna. Dobra. To nic, sprawdzę, czy urośnie mi to. Dam, nie wiem, godzinę na urośnięcie może. Jak nie urośnie, to trudno. To po prostu zrobimy farmę w netherze jak kiedyś. No i dobra. To co? Chyba tak powoli już będziemy się żegnać. Tak mi się przynajmniej wydaje, no już w sumie... Nie, dobra, wiecie co, naprawdę, już powoli się żegnamy. W następnym odcinku już będziemy budować domek. Ja jeszcze tam sobie materiałów dozbieram troszkę. No, a w, a w tej chwili się z wami żegnam. Cześć, na razie, pa.